Witajcie w nowym vlogu. Ten vlog będzie miał zupełnie inną formę niż dotychczasowe filmy, chociaż to nie oznacza, że na koniec nie zabiorę Was też na jakąś kolację i nie zarekomenduję jakiegoś nowego miejsca, tym razem w Marbelli, ponieważ cały czas tutaj jesteśmy. E, ale ze względu na olbrzymią ilość pytań, które dostaję na Instagramie odnośnie manifestowania takiego wymarzonego życia, e, rzeczy, książek oraz różnych kwestii, które wpłynęły na mój czy też nasz mindset, zdecydowałam się nagrać taki krótki film. Nie przygotowywałam się do niego. Chcę Wam powiedzieć o kilku kwestiach, które sprawiły, że żyję w inny sposób, myślę w inny sposób, działam w inny sposób, chociaż od razu uprzedzam, nie dam Wam tutaj jakiejś super e, przepisu na idealne życie, na życie bez problemów, ponieważ absolutnie nie wierzę w to, że takie życie istnieje. E, praca ze swoją samoświadomością sprawia, że w trochę inny sposób patrzymy na problemy, w inny sposób patrzymy na relacje z innymi ludźmi i myślę, że jesteśmy w stanie wyciągnąć to, co najlepsze dla nas na przykład z różnych takich zdarzeń i ruszyć do przodu, ponieważ jest bardzo dużo sytuacji w życiu, z którymi absolutnie nie jesteśmy w stanie nic zrobić i zwyczajnie trzeba je zaakceptować, ale nie ma sensu akurat trzymać w sobie jakichś takich negatywnych emocji na kolejne miesiące czy lata, tylko zwyczajnie zaakceptować takie sytuacje. Zmiana mojego mindsetu zaczęła się w dwa tysiące osiemnastym roku. Wtedy kupiliśmy naszą drugą nieruchomość. Była to pierwsza nieruchomość pod inwestycje i mieliśmy bardzo dużo problemów, ponieważ em, zaczął się taki naprawdę szalony remont. Nie byliśmy świadomi tego, ile tak naprawdę będzie to nas kosztować, jak dużo czasu będziemy musieli poświęcić takiemu remontowi, ponieważ wymienialiśmy dach, robiliśmy taką nadbudowę budynku, kreowaliśmy dodatkowe piętro, dodatkowe dwie łazienki, e, więc to był projekt, który łącznie zabrał nam osiem dziewięć miesięcy. Ale nie chcę się tutaj absolutnie na tym skupić. Był to okres, który był bardzo wymagający, stresujący e, i sytuacja zupełnie nowa dla nas. W konsekwencji trudności związanych z remontem e, miałam wrażenie, że trochę tracę grunt pod nogami i szukałam jakichś takich e, może rozwiązań pracy nad sobą, które sprawią, że dużo łatwiej będę sobie radziła z daną sytuacją. Zapisałam się na zajęcia jogi, które były organizowane akurat w takim fitness klubie na dole naszego budynku. Zajęcia prowadził Hindus, który miał na imię Tasi i był bardzo uduchowioną osobą. Czyli nie tylko uczył nas jogi, wtedy to była joga ashtanga, czyli dosyć taka dynamiczna forma jogi, ale też przemycał takie złote myśli, uczył nas pracy z oddechem, pranayamą, I to było coś, co bardzo mi się już w tym momencie spodobało. Więc zaczęłam coraz częściej uczęszczać na te zajęcia, zaczęłam pracować ze swoim oddechem w domu. Zaczęłam stosować między innymi praktykę Jacobsona, nie wiem czy wiecie, jest to taka technika rozluźniania różnych mięśni na naszym ciele. Przy wdechu napinamy dany mięsień, trzymamy przez kilka sekund, przy wydechu rozluźniamy i to dotyczy naprawdę przeróżnych mięśni, mięśni twarzy, kark, karku, pleców, rąk. Bardzo dobra technika, jeżeli chcecie też się tak dosyć szybko zrelaksować. W tamtym momencie zaczęłam też szukać książek o samorozwoju, które miały trochę poszerzyć moją świadomość, miały może były początkiem pracy też ze swoją podświadomością i z moimi negatywnymi przekonaniami, o których jeszcze w tamtym momencie nie byłam świadoma. Zaczęłam od czytania książek Joe Dispenzy. Czytałam je w języku angielskim, nie miałam wtedy dostępu do polskich książek. Była to książka między innymi Efekt Placebo, Jak zerwać z nałogiem bycia sobą, Become Supernatural. Były to książki, które właśnie pokazywały, że pracując mądrze ze swoją podświadomością, jesteśmy w stanie zmienić swoje życie zewnętrzne. Książka też pierwsza to chyba było właśnie Efekt Placebo, zachęcała, żeby zacząć słuchać afirmacji każdego dnia, dlatego też wyszukałam afirmacje. Wtedy na początku słuchałam afirmacji Ani Aftowicz, są one nadal dostępne na YouTubie. Następnie słuchałam angielskich, między innymi Lavender. Jest to przepiękny kanał, gdzie afirmacje też mają takie ścieżki dźwiękowe, które mają muzykę o konkretnej częstotliwości, która na przykład przyciąga do Waszego życia, powiedzmy, jest dana częstotliwość, która przyciąga miłość, która przyciąga obfitość finansową, czy też na przykład szczęście. Następnie zaczęłam czytać książki Osho, w których też się zakochałam. Był to hinduski filozof, między innymi Podróż jako życie, ponieważ chcę Wam też przemycić tutaj kilka tytułów, chociaż powiem Wam, że w ogóle w większości tytułów ja nawet nie pamiętam, ponieważ pamiętam, że w tamtym okresie ja czytałam po trzy książki na raz i czasami myślę, że to było nawet, nie wiem, z dwadzieścia książek w miesiącu. Kolejna jakaś książka Osho, która też zrobiła na mnie duże wrażenie, to Intuicja, wiedza wykraczająca poza rozum. Jeszcze jedną książkę tutaj sprawdziłam w moim czytniku, chwilę, ponieważ chcę Wam przekazać. Odwaga i radość z podejmowania ryzyka. Mam wrażenie, że te wszystkie książki nie tylko wpłynęły na jakieś takie może ograniczające przekonania, które miałam i taką samoświadomość, czyli obserwację właśnie swojego typu myślenia, swojego typu zachowania w danych sytuacjach, ale też niewątpliwie podwyższyły moje własne poczucie wartości. Kolejną książką, którą też gorąco chcę Wam polecić, to jest dwanaście zasad Petersona. Uważam, że jest to książka, którą powinna przeczytać każda osoba. Kolejna książka, która wywarła duże wrażenie na mnie, no to Transferring Rzeczywistości, Przestrzeń wariantów. Jest to pierwszy tom, który pokazuje, że jesteśmy w stanie przeskakiwać na takie linie życia, na których chcemy być w danym momencie, bez dużego wysiłku, bez walki. Myślę, że każdy z nas jest w stanie przytoczyć wiele sytuacji, kiedy właśnie wykonywał coś bez wielkiego napięcia i osiągał wtedy, powiedzmy, najlepsze wyniki, a w momencie, kiedy staramy się jak najlepiej na przykład zaprezentować, niekoniecznie wypadamy tak, jakbyśmy sobie tego e, życzyli. E, ok, teraz uszeregujmy wszystko, czyli były afirmacje, e, książki. Kolejna kwestia to medytacje. Na YouTubie też bardzo dużo jest tych medytacji, między innymi e, mogę Wam też polecić Joe Dispenzę, również macie dostęp do darmowych medytacji. E, mam wrażenie, że właśnie taka forma medytacji, jaką on e, oferuje na YouTubie, najbardziej była w stanie mnie przenieść do tych takich częstotliwości alfa czy nawet delta, czyli tych takich głębszych wibracji, ponieważ na przykład te medytacje, które też są dostępne na YouTubie, a bardziej to jest taka wizualizacja, że jesteście nad jakimś morzem w górach, wyobraźcie sobie, że odpływacie, to akurat nie było w stanie mnie jakoś tak bardzo wyciszyć i przenieść w tą taką zupełnie inną przestrzeń, ale myślę, że to też sprawa indywidualna. Mój dalszy rozwój ewoluował dalej, więc nie zatrzymałam się na afirmacjach, książkach, medytacji, ale zaczęłam interesować się astrologią, tarotem, pracą z energią, reiki i jest to taka sfera, z którą cały czas mam dużo do czynienia. Nie stawiam absolutnie nikomu tarota, ale czasami samej sobie w sytuacjach, kiedy nie jestem do końca przekonana może co zrobić.
Em, jeżeli tutaj chodzi o tą pracę z, em, też z astrologią, układem planet, e, też był okres, kiedy namiętnie to wszystko studiowałam, e, obserwowałam fazy księżyca, kiedy mamy nów, kiedy mamy pełnię. E, podczas nowiu spisywaliśmy razem z Michałem jakieś takie, e, swoje cele na na przykład najbliższy czas, e, i je wysyłaliśmy gdzieś tam do wszechświata. Mm, jest tak nawet można takie intencje zakopać, więc <laughs> pamiętam, były okresy w Birmingham, kiedy gdzieś tam mieszkaliśmy przy samym kanale. Chodziłam wzdłuż tego kanału, patrzyłam, czy tam nie ma za dużo ludzi i wtedy wykopywałam tam mały dołek i zakopywałam nasze intencje, więc do tej pory jest bardzo dużo intencji gdzieś tam włożonych, e, zakopanych przy kanale w Birmingham naszych. I co ciekawe, naprawdę z dziewięćdziesiąt procent tych intencji się ziściło. Em, obserwując właśnie te fazy księżyca, na tej podstawie też często albo podejmowaliśmy decyzję, albo czekaliśmy jeszcze z podjęciem decyzji. E, nów też jest takim okresem, kiedy dobrze zaczynać nowe rzeczy, pełnia, kiedy kończyć. Em, okresy na przykład retrogradacji różnych planet, tak jak na przykład Merkurego, też sprawiają, że na przykład może to nie być najlepszy czas na podjęcie jakichś, e, działań związanych z podpisywaniem kontraktu, z rozpoczynaniem nowych rzeczy. Wtedy właśnie jest dużo problemów z komunikacją. E, dużo wtedy na przykład urządzeń elektrycznych się psuje. To też taka ciekawostka. E, dlatego u mnie tutaj mam wrażenie, że ten rozwój, e, osobisty przeszedł w taką pracę, e, z energią, z samoświadomością. I teraz spróbuję to wszystko może zapiąć w taką jedną całość. Em, tak jak na początku powiedziałam, tak samo teraz uważam. Ja nie wierzę w to, że wykonanie nawet jakiejś takiej pracy związanej, związanej z pracą nad sobą, czy nawet przejście przez jakąś terapię, ponieważ żyjemy teraz w czasach, kiedy bardzo dużo ludzi uczestniczy w różnych terapiach. Sama też przeczytałam na przykład książkę odnośnie e, terapii poznawczo-behawioralnej. Uważam, że każda osoba w sumie nawet w wieku takim, może niekoniecznie wczesnoszkolnym, ale nastoletnim, powinna taką książkę przeczytać, ponieważ, e, nasze myśli tworzą nasze emocje, nasze emocje posuwają nas do różnych działań. Jeżeli na samym początku tutaj, e, zweryfikujemy myśli, które gdzieś tam się pojawiają i będziemy nimi mądrze zarządzać, to jesteśmy w stanie, myślę, też lepiej żyć, podejmować lepsze decyzje, mniej się stresować i myślę, że byłoby dobrze, mm, nauczać tego, e, najmłodszych.
Ale teraz dojdźmy do punktu, do którego chciałam dojść. Uważam, że praca nad sobą jest to praca, którą musimy wykonywać do końca życia. Absolutnie nie wierzę w to właśnie, że można przejść na przykład terapię i nie pracować już nad sobą, ponieważ myślę, że zawsze gdzieś tam będziemy wracać do swoich negatywnych wzorców, ale warto nawet być osobą bardziej świadomą, ponieważ jesteśmy w stanie szybciej zauważyć ten swój negatywny schemat i nawet po jakimś czasie, nieważne czy to jest godzina, czy może dzień, dojść do wniosku, że jednak kurczę, znowu zachowałam się, czy zachowałem w taki sposób i nie chcę w ten <laughs> sposób się zachowywać, więc mogę podjąć kolejne działanie, które naprawi daną sytuację. Dlatego właśnie uważam, że praca ze, ze świadomością dobrze wpływa na nas samych, na to, jak się czujemy, na nasze relacje ze światem, a także sprawia, że generalnie wzrasta nasze poczucie wartości, robimy się dużo bardziej odważni, a także otwarci na życie. I może teraz w jaki sposób ta cała praca nad nami, nade mną wpłynęła na nasze życie po, mogę teraz powiedzieć, po sześciu latach, ponieważ ja zaczęłam pracować nad sobą od dwa tysiące osiemnastego roku. Problemy pojawiają się tak, jak się pojawiały, problemy nie znikają, ale jestem w stanie szybciej zweryfikować, czy jest to rzeczywiście taka sytuacja walki o życie, czy może po prostu muszę zmienić swoje podejście do danej sytuacji. Muszę zareagować, że tak powiem, luźniej i tak bardzo się nie spinać. Kolejna rzecz, mam wrażenie, że jeżeli zaczynamy pracować ze swoją samoświadomością i na przykład chcemy mieć więcej pieniędzy i więcej obfitości materialnej, to automatycznie zaczynają się pojawiać przeróżne szanse, z których to my właśnie musimy skorzystać, ponieważ nie będzie to taka sytuacja, że akurat, nie wiem, ktoś nam prześle milion złotych na konto i no, w ten sposób udało nam się zostać milionerem. Ale przez to, że właśnie jesteśmy bardziej świadomi i może też zauważamy te jakieś różne sytuacje, jesteśmy w stanie je wykorzystać i naprawdę jesteśmy w stanie zmanifestować to, o czym bardzo marzyliśmy. Dlatego myślę, że też zwiększa się nasza odwaga. I co jeszcze? I myślę, że też taka właśnie, jak powiedziałam, otwartość. My w ogóle nasze wszystkie decyzje odnośnie inwestowania podejmowaliśmy szybko. Nie mogę powiedzieć, że nie analizowaliśmy akurat naszych wyborów, ponieważ jak najbardziej je analizowaliśmy, ale tak jak mówiłam też w poprzednich filmach, nigdy nie byliśmy typem osoby, które siedziały i analizowały coś przez wiele miesięcy czy, czy rok i ostatecznie nie podjęły, ponieważ staramy się łapać szanse tak bardzo, jak to tylko możliwe. I jesteśmy świadomi ryzyka, bo to, że manifestujemy, to, że podejmujemy działanie, nie oznacza, że za każdym razem będzie się udawało.
Są decyzje, które są bardzo owocne, ale pewnie mogą być też decyzje, które <laughs> będą mniej owocne i będą miały swoje konsekwencje. Ale też zawsze Was gorąco zachęcam do odważnych decyzji, do nabrania takiej śmiałości i po prostu nie bania się tak bardzo konsekwencji, ponieważ smutne chyba jest takie życie bez chociaż najmniejszej iskierki ekscytacji. Myślę, że będę już powoli kończyć tutaj ten temat, ponieważ mam <laughs> wrażenie, że gadam i gadam, a chciałabym, żeby to jednak był dosyć ciekawy odcinek. Zawsze każdego gorąco zachęcam do pracy nad sobą, do takiego właśnie obiektywnego, a nie subiektywnego spojrzenia na swoją własną osobę. I pamiętajcie, że wielu z nas myśli, że nasze życie jest pępkiem świata, my jesteśmy pępkiem świata, nasze problemy są pępkiem świata, a tak naprawdę nie jest, jesteśmy jedną malutką cząsteczką w tym wszechświecie, dlatego warto, żebyśmy żyli w sposób, który e, sprawi, że nie tylko nam będzie się dobrze żyło, ale także osobom, które są wokół nas, dlatego bądźmy też wyrozumiali i nawet jeżeli napotykamy ludzi, e, którzy w jakiś sposób może nie zachowują się tak, jakbyśmy tego oczekiwali, e, nie mówię, żeby bardzo jakoś tam specjalnie okazywać im miłość, ale przynajmniej przejdźmy wokół tego obojętnie i ruszajmy dalej. W ten sposób kończę tą pogadankę, ale jeszcze z Wami się nie żegnam, ponieważ myślę, że zabiorę Was jeszcze na kolację w urokliwe miejsce w Marbelli.
Szczerze to jeszcze nie wiem, gdzie dzisiaj będziemy jechać na kolację. Mamy rezerwację w Koi na godzinę dwudziestą, jest osiemnasta trzydzieści i już w sumie jesteśmy wilczogłodni. Myśleliśmy jeszcze o El Patio i eleven eleven, czyli miejsce z tacosami. Zobaczymy. Prawdopodobnie zostanie na Koi, może po prostu wyjdziemy wcześniej, napijemy się czegoś, no i potem skoczymy na kolację, więc jedziecie z nami.
Jak możecie zauważyć, dzisiaj ponownie króluje biel. Ostatnio zdecydowanie ulubiony kolor. Tak jak wspominałam Wam w mieszkaniu, e, nie wytrzymamy do tej dwudziestej, dlatego jedziemy zjeść coś wcześniej. Kierujemy się do Puente Romano. Może zajrzymy do miejsca Pika Pika, ponieważ mamy ochotę na włoskie jedzenie. E, jeszcze taka ciekawostka, generalnie w okolicach Marbelli jest teraz bardzo dużo policji. Powiem Wam, że dosłownie co kilka kilometrów stoją radiowozy, e, policjanci są uzbrojeni w karabiny i zatrzymują i przeszukują samochody. Nie wiemy, czy jest jakaś obława, chociaż trudno nazwać to obławą, skoro to trwa już miesiąc, ponieważ tyle czasu tutaj jesteśmy. E, jest to dużą nowością, ponieważ w Dubaju nie widzimy policji tak naprawdę w ogóle, a wcześniej jak mieszkaliśmy w Wielkiej Brytanii, to też nie zdarzyła się sytuacja, żeby bez powodu po prostu policja gdzieś tam zatrzymywała do takiej randomowej kontroli.
W nawiązaniu jeszcze do początku vloga, e, manifestowaniu różnych rzeczy, chciałam Wam powiedzieć, że nie znam większego manifestatora e, niż Michał, który tak naprawdę o czymkolwiek sobie pomyśli, to jest w stanie to mm, ściągnąć do swojego życia. E, I co ciekawe, nawet często się śmiejemy, że tak naprawdę ja jestem osobą, która tyle o tym czyta, e, medytuje, e, wprowadza te różne taktyki ściągania i materializowania przeróżnych rzeczy, a tak naprawdę to Michał właśnie niewiele robiąc najwięcej ściąga. Jesteś w szczepku urodzony?
Wygląda na to, że chyba tak.
Czy masz jakąś wielką moc, którą nie chcesz się podzielić ze mną?
Mocy nie mam, mam za to list.
Zobaczcie tutaj, jaki fajny klimacik w El Pimpi. Jest to włoska knajpka.
Hiszpańska.
Hiszpańska. <laughs> Już myślałam o naszej. A my idziemy tutaj. Nagrywamy już zakończenie do dzisiejszego filmu. Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, zostawcie nam łapkę w górę, komentarz, może subskrypcję i do następnego. Pa!